Witam w następnym odcinku, w drugim odcinku z serii Łódzka Wieś na naszym kanale. Dzisiaj, tak jak wczoraj była zapowiedź, dzisiaj zajmiemy się tutaj wyrywaniem chwastów na tym polu, to znaczy opryskaniem chwastów. No, w ogóle tutaj pokażę nowy nabytek, Ursus C330, też już był w sumie pokaz wczoraj. Kto nie widział, to zapraszam. I zawieziemy soję na sprzedaż z poprzedniego odcinka. No i coś tam jeszcze się zrobi. Będziemy agregatować tutaj po soi właśnie. Tylko nie wiem, czy ja mam w ogóle agregat. A mam przecież, dobra. No, ale dobrze. Zróbmy na razie. Opryskajmy nasze pole. Trochę ma złe dźwięki, ale miała jeszcze takie inne, które mi się nie podobały. Teraz też mi się za bardzo, ale podmieniłem. Ale to później muszę podmienić na jeszcze inne. Ale dobra. Rozkładamy opryskiwacz. Tak dużo nie bierze, więc... No co, rozłożył się, nie? Dziwne. Łe. Dalej. Dalej. Ja nie chcę jechać. Za ciężkie. Nie, tak to się nie opłaca. To nie chcę takiego opryskiwacza. Co to jest? No zobaczcie. No. Gdzie on jest to? Znaczy, w sumie mogłem czym innym pryskać, ale dobra. <clears throat> Broń mechaniczna, ochrona roślin to. No to weźmy tego tu. Naklejki? Nie. Stary wałek nowy. Wydajmy nowy. I niech będzie żółty. Już? Chyba poszło. Dobra.
Troszkę potrwa to. A. Dobra. <clears throat> Tylko ta 30 bardzo strasznie wolno jeździ. Coś tam będzie trzeba poprzerabiać. A! Co za... Już musiał nowy traktor potrącić. Tutaj spółdzielnia kółek rolniczych sobie zrobiłem taką. Dwa kombajny stoją. Niedługo... Chwilę. Chwilę, chwilę. A jeszcze dzisiaj chyba będzie odcinek z remontu tego miodowego kombajnu. Bo wczoraj zrobiłem i nagrałem. Więc dzisiaj wleci. Teraz ten jest taki jakiś duży ten opryskiwacz, ale dobra. Byle pryskał. Można na opuszczonym zawsze, nie? Jak mocno opuszcza? No, trochę mocno. Dobra. Tankujemy. Środek chwastobójczy. I jedziemy walczyć z chwastami. Tutaj też są, więc od razu tutaj przetestujemy, czy to w ogóle pójdzie. No, idzie, idzie. Dobrze jest. Trochę wolno, ale w sumie nie wiem, po co mi ta 30. Niepotrzebna mi w sumie była. Ale chciałem se mieć, to mam. No jedź.
Przecież no, bo ten ciągnik ma ogólnie małą moc. To 28 koni mechanicznych, tylko to jest konfiguracja silnika C328, ja chcę C330. Ma 30 koni mechanicznych. A ta obok? Też. Aha, dobra, myślę, że inaczej. To nie ma tematu. Ale tam jakoś wszystko dobrze mi idzie. Chociaż nie no, nigdy nie pryskałem to może jednak nie. Tak. Teraz tak. Jedź, no. Teraz się spędza. Pod górkę. A tak to ciężko. Nie, nie weźmie chyba na raz. Chociaż... Nie, dzisiaj 1 października. No, ten czas leci. Ja już posiałem. <laughs> Teraz opryskamy na chwasty. I można jeździć. Dobra. Chociaż nie, nie. Ja cię. Przypomniałem sobie, że ja wszystkie filmy skasowałem dzisiaj. A jeszcze tamtego nie wstawiłem z Bizonem. No ja się. To może kiedyś jak jakiegoś tam będę robił. No co, no. Szkoda, bo mi fajnie wyszedł. Się napracowałem. Może jeszcze się odzyska z kosza. Nie wiem, zobaczymy. Ej, no nie pomyślałem o tym.
No, wyrywaliśmy chwastownikiem wczoraj, w takiej zapowiedzi tego odcinka. Na polu obok, w sumie tutaj też bym mógł. Chwastownik, no. To jest w kategorii chwastownik, a to jest obsypnik do buraków i ziemniaków. Buraków chyba nie. Nie, do ziemniaków. Przynajmniej tak naprawdę, a tutaj to jest jako chwastownik, więc... W sumie jak się tak nisko opuści, nie, wyżej opuści, że prawie nie dotyka ziemi, to może powyrywać takie chwaściki. A nam nie rozora z całego pola, bo to by ziarna wylatywały. No to oczywiście też gra. No. Fajny ciapek. Dalej. Jedziesz? Czy co? Nie. Kurczę. Ej, ja to teraz zobaczyłem, że dopiero zobaczyłem, że tutaj już się kończy ten płyn do opryskania. Ej, <laughs> ja cię. Nie mówcie, że na takie troszkę. Chyba tak. Szybciej. Ja. Dobra, no. Ale trzeba mieć pecha.
Takie troszkę. Już teraz nie będę jechał po taką kapkę płynu, ale i tak trzeba kiedyś go tutaj przywieźć na gospodarstwo. Dobra, tam. Resztę zachwastujemy. To Ferguson jeszcze od pierwszego odcinka przy siewniku stoi. Myślę, że uda się z tego zrobić jakąś większą serię. Taką, no powiedzmy 20 odcinków. O, pięknie. Wyrywa całe chwasty. No tak jakoś głęboko nie jest opuszczony, jak widać. A tych opryskanych już nie. Też nie wiedziałem. Łe, gdzie to krzywo pojedzie? Nadajmy troszkę realizmu chociaż tej grze. Ale nie mówię, że nie jest realistyczna. Hop. No daj, podnieś. Wolno podnosi. Coś ma nie tak chyba z podnośnikiem tam. No. Teraz. Jedziemy. Naszą 60 czypę. Odwieziemy tą soję. W ogóle, gdzie to są skupy? Pierwszy raz to będę robił na tej mapce. To jest pole 125 i 126 są tak oddzielone jakimś kanałem. Fajnie. Dobra, no dobra, a nie, nie chcę kupować, tylko chcę zobaczyć skupy. Tu, niedaleko. A to przecież to jest mój teren i to wełna to nie. Tu, skup mleka, Ludwika. Skup ziemniaków, skup buraków cukrowych, no gdzie? Tartak, wióry, kurczę, wszystko daleko. Skup bel u Kazika. Skup marchwi, skup cebuli, to sprawdzaliśmy na mapie. Sprawdzaliśmy, no. Biogazownia. Nie wiem, tu skup jaj. Stacja wapnowania. Diesel, gaz, no kurczę, ej. Nie ma gdzie sprzedać zboże. Gdzie się sprzedaje zboże, ej? Wiejski skup zbożowy tu. Miga mi nawet, bo tam mają zapotrzebowanie na coś, więc... Ale nie wiem, czy soję sprzedamy. Chyba tak, nie? Dobra, oznacz miejsce.
Nie miga mi. Ale to jest tu. Na dole mapki takie to. No, trzeba tam jakąś drogę znaleźć, żeby nie jeździć po polach jak jakiś nieobeznany. W sumie ja jestem nieobeznany <laughs> za bardzo, to jeszcze nie wiem, gdzie co jest. No, wiem tam i w prawo wiem, że jest zakręt, tutaj też. To pole chyba sobie tutaj jeszcze kupię. Żeby mieć taki zestaw pól koło siebie. Drzwi otwórzmy, bo gorąco. A, to są. No i ogólnie już coś tam wiem, jak zrobić tą tutaj mapę. Taką PDA, o tu się nawet nazywa, piszę nawet do góry. PDA by Piotr tutaj 777. Ale wiem, jak to zrobić do swojej mapy. Przynajmniej troszkę już wiem. Troszkę załapałem. Oczywiście prace nad mapą trwają, już dużo pól porobiłem przedwczoraj i... A wczoraj? Wczoraj też trochę porobiłem, ale mniej. A więc no, rozwijamy się. Ej, tu ładne pole. To bym sobie pokosił. To już opryskane chwasty są. Tu w ogóle ich nie ma. Pojawia się i znika. Nie, są tam. Ale co to jest? Soja? Owies. O, jest zaznaczone. Aha, bo to na mapie się nie pokazuje, tylko tu. Ja cię... UFO przyleciało. Co to jest? Owies, gotowy do zbioru. Albo na usługi to wziąć i tu przyjechać własnym kombajnem, bo tak można oczywiście w dzieje nie? No fajnie by było, albo ten... Byśmy się zatrudnili w spółdzielni i byśmy ze spółdzielni kombajnem przyjechali. <laughs> Nie wiem po co to, ale zawsze tak lubiłem. To ogólnie fajne tereny. Dobra, jadymy. Tu byśmy nie wjechali? Nie, ten do pola jest dojazd. Trzeba tak na okrężny. Troszkę mi to nie pasi. I tu teraz, nie? Bo tam już chyba drogi nie ma. Dobra, skręcamy. Fajna kałuża. Szkoda, że tylko statyczna. Gdzie to prowadzi? Ej, nie to jest w ogóle marchew i cebula, nie? Skup. Dobra, jedziemy tak. Tam była droga, tam jest tartak. A nie. Nie wiem, jak tam się jedzie. Nie znam się jeszcze. Zboża nigdzie nie ma, wszystko pokoszone, tylko chwasty, trawa, to nikomu szkód nie wyrządzimy. Ej, no naprawdę, to są wszędzie jakieś zarośnięte pola. Co to jest? Trawa gotowa do zbioru. No ale ile chwastów.
Tu wszędzie, ej no. Troszkę rozmaitości było. Ej! Co tam stoi? Budownica? Ej, nie! Nie, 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 czekaj, nie. Przecież to jest moje gospodarstwo. Tam są te moje pola. I tutaj ta łąka, co jest za moim polem. I wystarczy przez nią przejechać, tak? Ja cię... Ej, to ja sobie tu wrócę później. Kurczę, gdybym wiedział. Fajne to są łączki takie. Może sobie właśnie jedną kupię, bym miał tutaj też blisko. Chociaż po co mi to? Nie no, wszystkie by kupić i to zamienić w pole, to by były dobre dochody z tego, tylko... Bizony ze spółdzielni dwa by musiały przyjechać, jeszcze ja swoim bym musiał kosić pewnie, bo trochę tego to jest. By się zatrudniło pracowników, by były takie duże żniwa dosyć. Tu też ładne pole, te. Zobaczymy, bo kasy trochę jest na początek na tej mapie. No bo jak to jest dużo maszyn od początku, jak się je sprzeda, no to... Dobra, dzień dobry. Gdzie to tutaj podjechać? Tam jest ten hangar, czy jak to nazwać. Tu ma jakieś kukurydzę czy coś żółtą chyba. To są stare modele już tych ciężarówek i tak dalej. Dobra, jest, można wyładować. No nie sypam, ile ci to zajmie, gościu. U, lewa, no. No, od razu szybciej. Traktor w pole. Dobra, jest. Jedziemy. Ile zapłacili? 424, no. No nieźle, nieźle. Tutaj ma rzepak chyba, no. Mhm. No, nie tak źle. Ja mam teraz pomysł. Mam taki pomysł, żeby... Bo to by był już w sumie koniec odcinka, ale troszkę go przedłużymy. I jedziemy teraz do sklepu. Tu jakieś fajne ogólnie boisko. Nie widziałem go przedtem. To takie, bo to była szkoła, ten budynek. I przystanek jest przy szkole. Wszystko się zgadza. Auta nauczycieli. Najważniejsze, że to mój teren, więc mogę zarządzać. Ja dzisiaj nie poszłem do szkoły, bo trochę chory się zrobiłem. Dlatego teraz tutaj nagrywam. Dobra.
I co teraz? A! Jestem ciapek normalnie. A! Ja! Dobra, odczepiamy. Pyk, ustaw i zrobimy tak, jak już obiecywałem, większą pojemność. Nie, pojemność 0. Pojemność 0. 300, 500. O. Pokrywa? Nie. No bo daj tam. Będzie ładnie. O. I zawsze tam więcej naładujemy teraz na nią. Chodź no. To co w ogóle tutaj stoi? To jest stacja do tankowania. Ej, nie wiedziałem. <laughs> Ty, no, koło sklepu. Ej, fajnie. No widzicie, ja się nauczycie to... <laughs> Jak ktoś gra na Łódzkiej Wsi, to pewnie już to wie, ale... Naprawdę. O! Ja. Teraz to już tego nie wezmę na gospodarstwo, będę musiał tu przyjeżdżać, żeby natankować. Da się odkryć? Da się. Aha, i teraz zrobimy sobie jeszcze żniwa. Żniw nie było na tej serii. To znaczy tak jakby były na tej mapie, ale nie było ich... No tak. Nie było ich tak jak ja gadam, tylko były z muzyką. Kurczę. Gdzie tu wjechać? To pobocze za małe, co ty robisz, człowieku? Tu kupimy sobie to pole i ten troszkę skosimy w tym odcinku. Dobra. Kup. Na razie nie przejeżdżamy drugą przyczepą. Teraz ja mam ten kombajn, ale on już jest przykryty na zimę. Więc pojedziemy sobie, zamówimy ze spółdzielni kombajn, bo chcę w ogóle przetestować. Nie to. Tego chcę przetestować po remoncie, tylko headera nie ma. Taki mały problem. Nie to. To. Żniwiarki, ścinarki. Hop, tu. Lewa osłona, no poproszę. Prawy dziób, lewy dziób, lewa górna, lewa osłona do... Albo nie, tej dolnej nie. Header nie był remontowany, więc...
Weźmy już taki wyblaknięty ten kolor. Taki. Tu? Nie, też za. Ten, nie? I prawy dziób też, nie? A ja wiem, niech już taki będzie, a stół do rzepaku to mnie nie dotyczy. A cały header jeszcze. <laughs> O, taki stary. O nie. Dobra, kup. Albo weźmy jeszcze bez jednego dzioba. Hop. Tak on się prezentuje. No zobacz, jaki ładny zestaw, ej. Może odkupimy od spółdzielni go. Ładnie się prezentuje. Co tam stoi? Aha, traktor. Chociaż nie wiem, czy zrobimy to już w następnym odcinku? Może tak. No co trąbisz? Już ci zjeżdżam. Ej, no to trąbienie w 19 jest bardzo upierdliwe. W 17 to takie no. A tutaj... Sorry. Ale no, tak to według mnie wygląda. Dobra, to wjedziemy, jeden rządek zrobimy, a resztę w następnym odcinku, bo chyba jednak trochę już trwa. Od razu nagram drugi. Łe! Zapomniałem, że najpierw trzeba kupić. No, niech to stoi w krzakach, ale fajnie to wygląda. Ten kombajn ogólnie. Ja zawsze lubiłem żółte bizony. Żyto to jest, no to fajnie. Żyta jeszcze nie kosiłem na tej mapie. Czego tutaj jest szukać w ogóle? To jest własny? Dobra. Cena za 100 tysięcy. No dobra. No czego szukam?
W ogóle jeszcze nie mam pożyczki, nie mogę nic spłacić. Chociaż mam 539 tysięcy. Ponad. Bo to jest z grosza. Groszy. Hamowanie. Czego ja szukam? No, czasem tak mam, zapomnę. A. No, nie chcę być. To jest pole numer w ogóle. Jeszcze się trochę motam. 121. Kup. Już. No. I wjeżdżamy. Piękne żyto. Łe! <laughs> Jak to wyglądało przez chwilę. Dobra, już jest dobrze. To w ogóle nie ma żadnej siatki. Jakby im wyleciała piłka tutaj z tego boiska, no to później szukaj w zbożu, czy jak tu kukurydzę może kiedyś będę miał. Chociaż raczej ja na kukurydzę to nie, ja wolę zboże. Bo bizonami można. Chociaż kukurydzę też. Dobra. Dobra, rządek wykoszony. Reszta w następnym odcinku, więc dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do następnych odcinków. I dziękujemy nowym subskrybentom. W sumie to chyba jednemu. <laughs> Ale zawsze coś. Nie?